Ten klej na tyle mocny, żeby spełniał, mówisz, kurczę, te warunki, co mnie są akurat niepotrzebne. Także że kwestia jest tego, że można znaleźć wszystko tutaj dla siebie. No przeważająca ilość jest ryb, tak samo. No. Bo, wiesz, bo to jak się ludziom podoba, no to oni dają namiary i dużo przyjeżdża, wiesz, na te święta. No to akuratnie wciąga ich tu i po prostu chcą to zobaczyć. Nawet do tego stopnia mówi, a czy tutaj się płaci? Ja mówię, na razie <laughs> jestem wolny, <laughs> także że jest tak, a nie inaczej. No. To są właśnie te pierwsze, do 20 ten co konkurs był, tutaj są wyróżniające te, tutaj pierwsze, drugie, trzecie miejsca.
Początki, tak.
Także, że tutaj jest kwestia, widzisz, jest tego, że to trzeba zaszczepiać, jak każdy mówi w tej młodzieży. Bardzo dużo zainteresowani tym wszystkim. Ja mówię, no, każdy znajdzie, jak to mówią, nie, aczkolwiek figurkę, ale może jakiś kolor dla siebie i dla tego, no.
To jest sztuka też tego łączenia. To musi być specjalny klej, czy jakiś tak.
Nie, no to tutaj już jest technika
Tak.
już sprawdzona metodą prób i błędów, jak każda jedna sztuka dochodzi się do czegoś. No w pierwszym temacie, nie wiem, czym ci mówię, to też kurczę były w kawałkach osobno, bo to jak się pokazuje, prezentuje, no to wiesz.